Witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj zapowiadany tydzień temu odcinek, czyli trzy ćwiczenia, jak poprawić szybkość nóg w sportach walki. Lecimy, myślę, że będzie ciekawie. Dobrze, pierwsze ćwiczenie, jakie chciałbym Wam pokazać, jest to ćwiczenie nacechowane na poprawę siły tak zwanej reaktywnej, czyli tutaj bierzecie sobie sztangę lub też jeżeli nie czujecie się do końca komfortowo ze sztangą trzymaną nad głową, to mogą być to hantle. Hantle będą bardziej komfortowe i wykonujecie kilka, można powiedzieć, takich bujnięć, że tak powiem, lekkich ugięć biodra oraz kolana w tym celu, aby, można powiedzieć, jakby złapać elastyczność na tkankach i następnie staracie się jak najbardziej dynamicznie wyjść w górę. Myślę, że około czterech do pięciu serii, po pięć wyskoków maksymalnie. Sztanga czy też hantle mogą być coraz cięższe, tak aby uczyły Was jakby generowania coraz większej szybkości. No i to będzie takie ćwiczenie, które pozwoli Wam właśnie poprawić właśnie pracę na nogach, tak, czyli przetoczyć całą Waszą stopę po ziemi. No i bardzo fajnie ono się sprawdzi na przykład przy jakichś kopnięciach, czy też latających kolanach. Dobrze, drugie ćwiczenie będzie to ćwiczenie przy pomocy sanek. Sanie są z tego, z tego względu bardzo fajne, jak i również kolejne ćwiczenie, które za chwilkę Wam pokażę. Z tego względu, że generujemy tutaj szybkość do przodu, tak? Czyli, czyli właśnie taką szybkość nóg, jaką potrzebujemy właśnie w sportach walki, ponieważ tak, no, przeciwnik zawsze stoi przed nami. No i nam zależy właśnie, żeby jak najszybciej, nie wiem, skrócić do niego dystans, czy też tak odbić się i wykonać jakieś kopnięcie. No i sanki nam właśnie to umożliwiają. Istotne, jeżeli chcemy budować szybkość nóg, no to to, aby ten ciężar nie był zbyt duży, czyli ja tutaj sobie, zobaczycie, założę bardzo mało ciężaru, będą to tam ze trzy talerze, mimo że spokojnie jestem w stanie nawalić jakby całe sanki normalnie, gdy robię trening siłowy.
Ale tutaj intencja moja będzie taka, żeby pokonać ten dystans jak, jak najszybciej. Również tutaj myślę, że mniej więcej od czterech do sześciu serii. No i tutaj raczej, raczej staracie się pracować na jakiś tam założony dystans, czyli powiedzmy, nie wiem, te dwadzieścia metrów i staracie się jak najszybciej go pokonać, czy też bardziej przepchnąć te sanie w jak najkrótszym czasie. Możecie sobie również ten czas po prostu mierzyć stoperem, jakbyście wykonywali jakiś tam sprint. No i to będzie też taki dla Was jasny odnośnik, czy właśnie ta szybkość nóg Wam się poprawia. Trzecie ćwiczenie będzie to ćwiczenie wbrew pozorom troszkę podobne do sanek. No jednak jest to ćwiczenie z gumą oporową, więc jest to ćwiczenie, które myślę, że każdy z Was będzie w stanie wykonać sobie gdzieś tam w warunkach nawet domowych czy sali treningowej, no ponieważ tu nie potrzebujecie trawy, sanek i dużej przestrzeni. Tu wystarczy Wam tak naprawdę jakaś stabilna konstrukcja, guma oporowa, no i tam można powiedzieć ze dwa metry maksymalnie przestrzeni przed sobą. Naszym zadaniem jest zaczepić gumę mniej więcej gdzieś tak na wysokości naszego biodra. Druga część gumy powinna być przytwierdzona do czegoś stabilnego. W moim przypadku będzie to klatka do crossfitu. No i teraz waszym zadaniem jest przez mniej więcej pięć sekund wybiec jak najmocniej do przodu, powoli wrócić, tak, i znowu wybiec jak najmocniej do przodu, czy też jak najszybciej do przodu. No i tutaj staracie się jakby albo wybiec sobie jak najmocniej do przodu, lub też przez, można powiedzieć, pięć sekund utrzymać, można powiedzieć, się jakimś w jednym punkcie, tak, gdzie ta guma jakby no, nie może was ściągnąć tak do tyłu. Jakby no to już zależy od was. Tutaj praca nóg powinna być bardzo eksplozywna, czyli powinniście bardzo mocno, jak najszybciej tak naprawdę pracować tymi nogami. Właśnie po to, żeby właśnie to też generować szybkość nóg, no i właśnie też tą siłę generowaną przed siebie, tak, ponieważ guma ściąga was do tyłu, więc waszym zadaniem jest jakby jak najszybsze generowanie tej siły do przodu. Więc to również jest bardzo fajne ćwiczenie na poprawę szybkości nóg. Dobrze, to tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że okazał się dla Was przydatny i ciekawy. Jeżeli chcielibyście poznać więcej ćwiczeń z zakresu przygotowania motorycznego w sportach walki, no to przypominam Wam, że na dole w opisie macie link do mojej najnowszej książki Atlas ćwiczeń, naprawdę masa ćwiczeń, opisana ponad pięćset stron, bardzo obszerna publikacja, myślę, że naprawdę będziecie zadowoleni. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam, mam nadzieję do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Ale ten bimber mocno mają na Podlasiu. Och, kurde. Przecież na trzeźwo się nie da nagrywać. Krystian, łap mnie. Daj to wiadro, będę żygał. <laughs>
Witam Was. Dzisiaj Artur poszedł wymiotować, więc ja go zastąpię. Czy ja tylko to...
To moja piaskownica. Ja ci napiszę, co masz mówić i dawaj. Będzie taki mindfuck, nie? <laughs> Tak, spokojny bym był, nie? W końcu bym się przestał jąkać, mylić na odcinkach. Także to tyle. <laughs> Nie, no już koniec, nie? No co? Co nic to więcej? Jezus Maria, ciężkie to życie influencera. Ja się rozwalę. To tyle ode mnie. Już się nie chce.